Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Przywitaliśmy Was znanym cytatem z Dziadów części drugiej. Część druga tego utworu omawiana jest w szkole podstawowej, była też omawiana w gimnazjum. Należy do kanonu lektur obowiązkowych, ogwiazdkowanych. Czym były dziady?
Dziady to staropolski zwyczaj obchodzony z 31 października na 1 listopada. Dziady zazwyczaj były obchodzone nocą. Obrzęd rozpoczyna się wieczorem. Ten stary pogański obrzęd ludowy ku czci przodków, kultywowany przez pospólstwo na terenie Litwy, Prus i Białorusi, niestety nie przetrwał aż do dziś. Jego echem są wszyscy święci, których obchodzimy 1 listopada. Chłopi przynosili na groby zmarłych poświęcone przez kapłana potrawy i napoje, pragnąc jadłem i śpiewami przynieść ulgę duszom, które nie dostały się do nieba. Ze względu na pogański charakter obrzęd był odprawiany w konspiracji, w odludnych miejscach, w późnej porze, często w zamkniętych kaplicach. Nazywano go też ucztą kozła, bo obrzędom przewodniczył człowiek zwany koźlarzem, czyli guślarzem.
Guślarz to osoba wyjątkowa, to łącznik pomiędzy światem zmarłych a światem żywych.
Miejscem akcji drugiej części Dziadów jest stara kaplica w bliżej nieokreślonej wsi, gdzieś na terenie Litwy.
W tym miejscu zbiera się prosty lud, gmin, zbiera się guślarz i przy suto zastawionych stołach w atmosferze tajemniczości wywoływane są poszczególne duchy.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Jako pierwsze zostaną przywołane duchy lekkie, duchy Józia i Rózi.
To para dzieci w postaci aniołków. Józio opisuje ich obecne życie. Choć ciągle mogą się beztrosko bawić i niczego im nie brakuje, to jednak droga do nieba jest dla nich zamknięta. Z tego powodu dręczy je nuda i trwoga. Za życia nigdy nie zaznały cierpienia ani goryczy, są więc nieszczęśliwe. Za życia zaznały tylko słodyczy. Zebrani pragną pomóc aniołkom, które proszą o dwa ziarnka gorczycy. Gorczycę podaje im guślarz, a po zadośćuczynieniu prośbom duszyczek odpędza je zaklęciem. Duchy Józia i Rózi znikają, lecz przedtem dzielą się z pospólstwem swoim doświadczeniem i pouczają zebranych w kaplicy wieśniaków, że do nieba może trafić tylko ten, kto zaznał w życiu cierpienia i bólu, nie tylko szczęścia i słodyczy.
Bo słuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie zaznał goryczy na ziemi, ten nie dozna słodyczy w niebie.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Dochodzi północ, pojawia się duch ciężki, duch złego pana.
Tak więc jako kolejny wezwany na ucztę kozła duch pojawia się widmo złego pana. Za życia był on właścicielem wsi. Zmarł przed 3 laty. Błąka się teraz po ziemi. Za swoje grzechy został skazany na męki wiecznego głodu i pragnienia. Widmo, jako jedyna ze zjaw, odzywa się zza okna. Jest bowiem zbyt wielkim grzesznikiem, aby móc wejść do kaplicy. Guślarz jest przerażony widokiem złego pana. Opisuje jego straszny wygląd, używa epitetów i barwnych porównań. Jak kość wybladły, potwora rozczochrany, pan skarży się na swe cierpienia i stwierdza, że wolałby cierpieć najgorsze katusze w piekle, niż znosić obecne męczarnie oraz nigdy nie kończącą się wędrówkę po miejscach, które przypominają mu dawne zbytki, uciechy i występki. Prosi o trochę napoju i pożywienia. Pszenica to podstawowe pożywienie, symbolizuje życie. Domaga się tego, ponieważ cierpi wieczny głód i pragnienie. Nawet jeśli otrzyma jedzenie, ptactwo rozszarpuje je. To kara za jego grzechy. Dostaje je, ale natychmiast zjawia się chór ptaków nocnych, niegdyś poddanych dziedzica, za których śmierć z głodu jest teraz odpowiedzialny. Ptaki, sowy, puchacze, kruki, symbolizują dusze osób, które doznały krzywd. Rzucają się na pokarm i wyrywają go nawet z ust. Gdy wydrą mu ostatnie kęsy, rzucają się na niego i szarpią jego ciało. Następują teraz dwie opowieści o okrucieństwie dziedzica za życia. Jako pierwszy swą historię opowiada kruk. Za życia był biedakiem, który pewnego razu, głodny i wycieńczony, wszedł do pańskiego sadu i zjadł tam kilka jabłek. Ukryty w zaroślach ogrodnik spostrzegł go, poszczuł psami i poprowadził przed oblicze dziedzica. Pan, chcąc przykładnie ukarać złodzieja, rozkazał wymierzenie mu ciężkiej chłosty. Chłop nie przeżył kary, zmarł w męczarniach. Gdy kruk milknie, odzywa się sowa. Za życia była ubogą wdową, obarczoną małym dzieckiem oraz chorą matką. Nie miała z czego żyć. Postanowiła pójść do dziedzica po zapomogę. W wigilijny wieczór stanęła przed bramą dworu, prosząc dziedzica o jałmużnę. Bezlitosny pan, pijany, rozkazał wyrzucić ją za wrota. Hajduk, wykonując polecenie pana, wepchnął kobietę razem z jej małym dzieckiem w śnieżną zaspę i odszedł. Zbita i zmarznięta kobieta nie mogła nigdzie znaleźć noclegu i zamarzła gdzieś na drodze.
Czy guślarz może pomóc takiej osobie? Z pewnością nie. Jaką prawdę moralną niesie za sobą postać złego pana? Na pewno taką, że by dostać się do nieba, należy być człowiekiem, bo kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże, mówi mądrość ludowa.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Po tych słowach pojawia się kolejny duch. Duch pośredni dziewczyny Zosi.
Zosia należy do duchów pośrednich, a więc tych, którzy żyli co prawda wśród ludzi, ale nie byli użyteczni dla bliźnich. Za życia była najpiękniejszą dziewczyną we wsi, ale nie chciała wyjść za mąż i drwiła sobie ze wszystkich zalotników. Zosia nie zaznała w czasie swej dziewczęcej, ziemskiej egzystencji ani prawdziwego szczęścia, ani żadnych trosk. Za swoją obojętność została po śmierci ukarana. Gnana podmuchami wiatru, unosi się teraz między niebem a ziemią. Jednak nie może ani wzbić się do nieba, ani dotknąć ziemi. Nie wie, do którego świata należy. Została skazana na dręczące ją samotność i nudę. Od żyjących nie chce poczęstunku, nie potrzebuje pokarmu ani napoju. Prosi jedynie chłopów, by pobiegli do niej, chwycili za ręce i przyciągnęli do ziemi, której pragnie dotknąć stopami, poczuć jej stałość i pewność. Młodzieńcy usiłują sprowadzić dziewczynę na ziemię, ale nie udaje im się jej pochwycić. Guślarz, który posiada dar proroczy, zna niektóre wyroki boskie, odkrywa przed duchem Zosi przyszłość, teraz nie otrzyma pomocy, ale jej pokuta będzie trwała jeszcze tylko 2 lata, a później stanie za niebieskim progiem. Dziewczyna znika, a przedtem poucza zebranych, że nie może trafić do nieba ten, kto nie dotknął nigdy ziemi.
Dawno już minęła północ, guślarz kończy obrzędy. Nagle dostrzega jeszcze jednego, niewywoływanego przez niego ducha.
Nagle jednak w kącie kaplicy zapada się podłoga i pojawia się przez nikogo niewzywane widmo. Milczy i o nic nie prosi zebranych. Jest to milcząca postać mężczyzny o bladej twarzy, ubranego w białą, żałobną koszulę, ze skrwawioną piersią. Krwawa pręga ciągnie się od serca aż do stóp. Widmo, pomimo zaklęć guślarza, nie odpowiada na jego pytania, a odpędzone nie znika. Wzrok kieruje w stronę młodej pasterki i ręką wskazuje na swą zakrwawioną pierś. Pasterka, która nosi żałobę, choć jej mąż i cała rodzina są zdrowi, również nie odpowiada na pytanie guślarza o jej związek z tajemniczą zjawą. Milczy i tylko uśmiecha się tajemniczo. Widmo zaburza przewidziany porządek dziadów. Nie wiadomo, czy jest żywe, czy umarłe. Nie słucha poleceń guślarza. Wreszcie guślarz nakazuje wyprowadzić dziewczynę z kaplicy. W ślad za pasterką podąża nieme widmo. I tak kończy się druga część dziadów. Nie wiadomo, co stało się później.
My wiemy, że to widmo jest łącznikiem pomiędzy drugą a czwartą częścią Dziadów. W czwartej części Dziadów bowiem okazuje się, że widmo, pustelnik, to chłopak, który popełnia samobójstwo z powodu nieszczęśliwej miłości. Później ten sam bohater, nasz Gustaw, pojawi się w części trzeciej. Na początku tejże odbędzie się jego przemiana z romantycznego kochanka w patriotę Konrada.
Duchy przyniosły za sobą przesłanie. Dowiadujemy się, że aby dostać się do nieba, trzeba na ziemi zaznać cierpienia i goryczy, być dobrym człowiekiem i kochać. Według prawd ludowych nie ma winy bez kary. Zło musi być zawsze ukarane. Pamiętajmy, że część druga Dziadów jest pisana w romantyzmie. Jest więc zgodna z filozofią epoki.
Swego rodzaju moda i zachwyt mądrościami ludowymi wierzeń prostego ludu, gminu, ma wpływ na to, co mówią i piszą poeci, w co wierzą, co propagują, co jest dla nich ważne i oczywiście co jest ważne dla odbiorcy, czyli dla nas. Irracjonalizm, spirytualizm, duchowość, wiara, miej serce i patrzaj w serce. To ideały romantyzmu.
A także kontynuacja prawd, jakie znajdziemy w balladach. Zło musi być zawsze ukarane, a dobro powinno zwyciężyć.
Na tym już kończymy nasze obrzędy dziadów.
Bardzo nam się spodobał szczególnie nasz chórek, który mówił:
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie.
A także to, że Dziady, część druga, to utwór, który łatwo można zapamiętać. A postacie, które się tam pojawiają, duchy, ich przesłania można wykorzystać w wielu tematach.
Na dzisiaj to już wszystko i pamiętajcie, że tylko my tłumaczymy wam z polskiego
na nasze.